Bardzo serdecznie witamy wszystkich Państwa, którzy tego wieczoru zdecydowali się zasiąść przed telewizorami i zapraszamy na dzisiejsze spotkanie. Tu Tomasz Smokowski, a obok mnie zasiada Jacek Laskowski. Liczymy na to, że dzisiejszy mecz dostarczy nam naprawdę ogromu niezapomnianych wrażeń. Ekipa Invincibles kontra Sporting.
Tomku, przedmeczowe analizy i prognozy można snuć bez końca, ale najważniejsze jest zawsze to, co wydarzy się już na boisku. Tak więc oglądajmy.
Spójrzmy na wyjściowy skład ekipy Invincibles. Wojciech Szczęsny w bramce. Dalej Zinedine Zidane oraz Adrien Rabiot zagrają na środku pomocy. W ataku zagra Kiel Smith. A teraz Zola. Zdobywają kolejne metry boiska. Popatrzmy. Nic z tego. Chorągiewka uniesiona. Offside.
Słusznie odgwizdany spalony. Niestety próba powrotu na pozycję nieudana. To podanie trochę za wcześnie. Zabrakło chyba cierpliwości.
Mam nadzieję, że szczwany lis Richarlison zaraz rozhuśta nam trochę ten mecz.
Te dwa gole w ostatnim meczu pokazują, z jakim talentem mamy do czynienia. Zaraz, zaraz, z tego musi być gol.
Ulala, co za refleks! Bramkarz ratuje im skórę.
Nikt nie miałby pretensji, gdyby to wpuścił. Strzelali prawie spod bramki, a mimo to wybronił.
Krótko rozegrany stały fragment. I teraz uderza. Bramkarz robi swoją robotę, ale akcja trwa. Skuteczny odbiór, choć był ryzykowny. Za chwilę wznowią z autu.
Richarlison. Schodzi ze skrzydła. Kapitalna interwencja! Ale mamy offside. Sędzia nie waha się i sięga po gwizdek. Piłkę ma Zidane. Gianfranco Zola. O, teraz wyszło to podanie. Idealnie na dobieg. Zapowiadała się dobra akcja. No ale niestety. Jest komu podać. Richarlison teraz. Wychodzi na pozycję. No nareszcie! Cisnęli, cisnęli, doczekali się.
Ta bramka długo wisiała w powietrzu, ale wciąż byli nieskuteczni. Wreszcie mają to, na co zasłużyli. Raz jeszcze mamy okazję zobaczyć, co tam się stało. Obrona chyba zbaraniała przy tym zwodzie. Podręcznikowe wykończenie, zero zbędnego kombinowania, potężny strzał. W takiej sytuacji piekielnie trudno zatrzymać piłkę.
Gwizdek. Invincibles nie mają co się zrażać. Jeszcze wszystko może się zmienić. Richarlison. Bramka! Chociaż zaraz, chwileczkę. Nie, nie, jednak offside.
Rzeczywiście, chorągiewka w górze. Spalony minimalny, ale gol uznany nie będzie.
Znakomicie teraz przejmuje piłkę. Do Rooneya. Mogło być groźnie, ale udało się wybić. Florenzi. Doskonale utrzymuje piłkę w boisku. Drużyna Invincibles buduje teraz atak. Mogą wyrównać. Ależ było blisko. Mierzony strzał trafia tylko w obramowanie bramki.
Powinien paść gol w tej sytuacji. To było zbyt blisko na takie pudło.
Zrobił nam się teraz taki typowy mecz walki o panowanie w środku pola. Próbowała przymierzyć, ale piłka nie chciała się jej słuchać.
Tak, widać było, że zdecydowała się na techniczny strzał, ale zdecydowanie zabrakło celności. Piłka poleciała daleko od bramki.
Znakomite przerwanie, nie pozwala rozwinąć się tej akcji. Rooney. Na pewno był faul, ale czy na czerwoną kartkę? Zobaczmy. Sędzia w takiej sytuacji nie ma innego wyboru. Musi sięgnąć po czerwoną kartkę. To była naprawdę klarowna sytuacja do zdobycia bramki.
Tak, bez dwóch zdań, nie mogło tu być innej decyzji.
I teraz sztab szkoleniowy postanowił, że przyszła pora na zmianę. Oj, ten rzut wolny przetestował umiejętności bramkarza. Musiał się naprawdę postarać, by nie wpuścić piłki do bramki. Wayne Rooney. No, chyba trochę daleko, ale strzela. Uwaga, piłka w grze. Wayne Rooney. Piłka w bramce. Odskakują na dwa oczka.
Niefrasobliwość w polu karnym porażająca, zwłaszcza kiedy ma kto bronić, to powinno jednak lepiej wyglądać. No ale tu wyraźnie zabrakło komunikacji i zdolności podjęcia decyzji. Ktoś musi podejść bliżej do piłki, spróbować odbioru.
Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans.
Czas na drugą połowę spotkania. Sporting jak dotąd bardzo skuteczny. Druga strona ma naprawdę twardy orzech do zgryzienia. I to tyle z tej akcji. Javier Zanetti. Richarlison. Dobrze go teraz znalazł. Antoine Semenyo i gol! Jak on to zrobił?
Bramkarz może mieć pretensje do obrony, która się tam mocno pogubiła. Popatrzmy, łatwy strzał z bliskiej odległości i żadnych szans dla golkipera.
Wznawiają grę po golu dla Sportingu, który chyba już uciekł zbyt daleko. Piłkę ma Zidane. I z dystansu Smith! Ależ uderzenie! Minimalnie niecelne, ale brawa za decyzję. Robi się coraz groźniej. I teraz uderza. Odważnie blokuje strzał. Pozostało jeszcze trzydzieści minut do końcowego gwizdka. To był zdecydowanie nieczysty wślizg. Ciekawe, czy sędzia zdecyduje się na karę indywidualną. Kolejna żółta kartka, a ich sytuacja już jest przecież nieciekawa.
Muszą zdecydowanie zacząć bardziej uważać, uspokoić swoją grę, bo grunt zaczyna uciekać im spod nóg.
Trent Alexander-Arnold. Podręcznikowa wprost interwencja w polu karnym. Nie ma wątpliwości, był faul. Sędzia podyktował rzut wolny. Uwaga, wrzuca piłkę z wolnego w pole karne. Nie patyczkował się teraz, wybił daleko. Popatrzmy, jest szansa na kontrę. Richarlison teraz. No i po zagrożeniu, dobry odbiór. Rozpoczęło się ostatnie dwadzieścia minut tego spotkania. Bierze teraz na siebie ciężar gry. Rooney. Fabio Carvalho przy piłce. Takie zagrania wymagają żelaznych nerwów. Sporo miejsca zrobiło się dla Zoli na skrzydle. Ładnie teraz ucieka. I teraz centra w pole karne. No i mocno teraz, zdecydowane wybicie. Gianfranco Zola. Próba dośrodkowania, ale dobry blok. Sędzia nie może tego nie gwizdnąć. Oczywisty faul i rzut wolny. Przyszedł moment na zmianę. Zobaczymy, co nam to zmieni w spotkaniu. Zagrywa z wolnego piłkę w pole karne. Zanetti pewnie wyjaśnia sytuację. Richarlison.
Z tego może coś być. Okazja do strzału. No i zmarnowana świetna szansa na gola. Co za pudło!
Z takiej odległości można było strzelać lżej, ale za to dobrze przymierzyć. Wielka szkoda, to powinna być bramka.
Substitution for the visitors. Coming off the pitch, number nine, Richarlison.
Sztab najwyraźniej uznał, że drużynie potrzeba nowej energii z ławki.
To be replaced by number fifteen, Ollie Watkins.
Może teraz się wbić w tę przestrzeń na skrzydle. Niesamowite! Co też teraz zrobił bramkarz?
Cudem uratował swój zespół przed pewną stratą bramki. Rzadko udaje się wybronić uderzenie z tak bliska.
Nieudane teraz to wybicie. Zobaczmy, co z tego będzie. Uwaga! Bardzo dobrze teraz to broni. Głęboko w pole karne zagrywa. Obraz. I kończy nam się ten mecz. Po reakcji trybun widać, że nie do końca tak, jakby sobie tego życzyli kibice. Nie wiem, czy bardziej dają teraz upust swojej złości z powodu wyniku, czy z powodu czerwonej kartki.
Pewnie uważają, że gdyby nie decyzja o czerwonym kartoniku, ich ekipa by tu wygrała. Cóż, może i tak, ale wyjaśnijmy sobie jedno. W takiej sytuacji sędzia musi, podkreślam, musi sięgnąć po najwyższy wymiar kary.